G K S Katowice wraca do Europy. Czy tym razem zobaczymy je w Lidze Mistrzyń? Sprawdźcie, z kim zagrają i co muszą zrobić, żeby awansować. Cześć, tu Weronika Możejko. Witajcie na profilu, gdzie gadamy wyłącznie o kobiecej piłce. Dzisiaj pełen update o eliminacjach do Ligi Mistrzyń i planie Gieksy. Zacznijmy od systemu. Żeby wejść do fazy ligowej, Gieksa musi przejść dwie rundy, drugą i trzecią. Druga runda to mini turniej. Cztery zespoły, ale tylko zwycięzca idzie dalej w Lidze Mistrzyń. Turniej odbędzie się w Słowenii, w miejscowości Murska Sobota. Pierwszy rywal? Kazachski Shymkent. Drużyna ze sporym doświadczeniem w Europie. Mecz już w środę o godzinie jedenastej. Transmisję zobaczycie na YouTube gospodarza, czyli Mury. Jeśli Gieksa wygra, to w sobotę zagra finał ze Spartakiem Myjava ze Słowacji albo z gospodyniami ze Słowenii. Jeśli finał, to o osiemnastej. Jeśli mecz o trzecie miejsce, to o jedenastej. To będzie druga szansa Katowic na europejskiej scenie. W debiucie dwa lata temu odpadły szybko, ale teraz drużyna ma większe doświadczenie, kolejne Mistrzostwo Polski i naprawdę może zaskoczyć. A z takim wsparciem kibiców, jak w Katowicach, wszystko jest możliwe. A najlepsze? Od tego sezonu UEFA zmieniła format. Obok Ligi Mistrzyń mamy też nowe rozgrywki. Puchar Europy. To oznacza, że nawet jeśli Gieksa nie awansuje do trzeciej rundy, ale skończy turniej na drugim albo trzecim miejscu, to wciąż dostanie kolejną szansę, tym razem w kwalifikacjach do Pucharu Europy. Więcej grania, więcej emocji i więcej okazji, żeby polski futbol kobiet pokazał się w Europie. No i teraz pytanie do Was. Jak obstawiacie? Gieksa awansuje dalej w Lidze Mistrzyń, czy raczej powalczy w Pucharze Europy? Piszcie swoje typy w komentarzach i dawajcie znać, kto będzie oglądał transmisję.